Dzień dobry. A, poczekaj, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A witamy Was w nowym formacie, który się będzie nazywał, jak się będzie nazywał, W kuchni z Moniką, albo w Monice kuchni, kuchnia Moniki.
Gdzie? Monika, kuchnia w Monice, Monika w kuchni, kuchnia w nas.
Tak, w każdym razie będziemy, robimy o tym, jak w czasach kryzysu i takiej strasznej drożyzny Wielkiej Brytanii e, żywią się Polacy w Anglii taką staropolską, tradycyjną kuchnią i dzisiaj na tapetę weźmiemy tak, tradycyjne polskie krewetki, ale zanim przejdziemy do krewetek, a wy zanim zalajkujecie i zostawicie swojego suba, zobaczcie czołówkę i po czołówce już zobaczycie, jak w czasach kryzysu drożyznowego można się wyżywić w Londynie.
Te krewetki.
Wow, jesteśmy z powrotem. Więc tak jak mówiliśmy, dzisiaj e, mamy na tapecie krewetki. Opowiedz, e, Monika, co będzie w składnikach.
Cztery składniki tylko. Masło, e, cytryna, krewetki wspominane i co jeszcze? Chili, papryczki. A, pięć składników. I jeszcze mleczko kokosowe. Tyle.
I to wszystko nie za drogie, ale za to smaczne i świeże. No i jeszcze powiem wam tak, że oprócz tego, że składniki są niedrogie, to my postanowiliśmy trochę zaoszczędzić na prądzie, ponieważ gotowanie jest dość drogie. Drogą kupna nabyliśmy takie, mieliśmy tylko, mamy taką płytę elektryczną, ale ponieważ te płyty są bardzo drogie w eksploatacji, to kupiliśmy takie kuchenki, tak, dwie płyty indukcyjne, które nas kosztowały czterdzieści funtów.
Dwie płyty indukcyjne.
No i teraz właśnie dzięki temu będziemy oszczędzać energię. Także
A my tak dużo gotujemy, że nam dwie, dwa palniki wystarczą.
wystarczą nam. Dobra, to zaczynamy, Monika.
Zaczynamy! Masło. Dosyć dużo tego masła dajemy, wiecie? Ale nie za dużo. Ja mam taką fajną łyżkę jeszcze, taką, że można sobie o tutaj tak zrobić. Tadam!
Nowoczesność w domu i w zagrodzie.
Tak jest. Dobra, włączamy tą, ten nasz wynalazek, który to jest do tego. <laughs> I tutaj.
No nie, to... Ach, to ten, tak. Ciach, ciach, ciach. I rozpuszczamy masełko. Ach, jeszcze czosnek! Nie zrobiliśmy zdjęcia. Nie zro...
<laughs> To pokaż czosnek.
Jeszcze czosnek, to sześć składników, sześć składników.
Tak.
Czosnek.
A cytrynę pokazywaliśmy?
I dużo czosnku, bo krewetki kochają czosnek.
A cytryna?
Cytryna jest.
Tak. W zasadzie cytryna to pół cytryny tym razem.
No. I to szybko, nóż, prawda? Bo zaraz się masło rozpuści. A tu trzeba czosnek dawać. Taki mamy czosnek. Niby on ten stary jest, nie jest taki młody, ale on jest taki super. To jest czosnek, nie, czosnek kolumbijski.
Izraelski. Kolumbijski.
Tak, no, ale <laughs> no nie, on jest najlepszy, bo nie śmierdzi taką starocią.
<laughs> Dobrze daje.
Wiecie, nie wiem, czy wy znacie ten zapach i smak czosnku. Taki jakiś stary, taki straszny, on się nie nadaje do użytku. A kolumbijski jest najlepszy, tutaj przynajmniej. Polski też nie jest zły, ale komu się chce do polskiego sklepu jechać, jak tu kolumbijskiego jest więcej.
<laughs> A kolumbijski czosnek to wiesz.
No wiem.
No. Z Medellin.
No.
<laughs> Prosto z Medellin. O, widzę, że się tutaj już nam a, trochę masło rozpuściło.
No. Teraz bierzemy.
To ten patent niby działa. A wiecie co? I ten a, w ramach oszczędności też musieliśmy kupić komplet nowych patelni. A, I właśnie taki komplet, o, to kosztuje, kosztował nas
Można rzucać ten czosnek w całości, jak jest mały, ale mamy taki...
dwadzieścia funtów.
No słuchaj, bo ja tutaj tutaj kroję.
No, no.
Można wrzucać w całości, ale ten czosnek jest taki duży, więc ja go postanowiłam pokroić na mniejsze kawałki. I tutaj dodaję. Masło się jeszcze do końca nie rozpuściło. Trochę przemieszamy. O.
Więc staropolskie krewetki pochodzą, skąd pochodzą?
I teraz
Zobaczmy, skąd są. King Prawns.
Tesco.
A Honduras! Honduras, też Ameryka Południowa. Czyli
No i dajemy jeszcze taki właśnie, żeby bardziej było, bo, bo aha, bo w ogóle krewetki są afrodyzjakiem, a żeby było jeszcze bardziej e, erotycznie, to jeszcze, co prawda nie powinny być takie suszone, powinny być bardziej takie, znaczy powinny być żywe, ale, ale, ale nie mamy żywych, bo zapomnieliśmy kupić, mamy suszone, które są rewelacyjne.
żeby ten, tak. No ale jak nasiąknie ten.
E, dwie papryczki daję. Pewnie niektórzy pomyślą, że będzie za ostre, ale nie będzie za ostre. Nie będzie za ostre.
Jeżeli to afrodyzjak, to na pewno ma być, może być trochę ostro. pięćdziesiąt twarzy Greya.
Ja bym dała nawet jeszcze więcej tego, tego chili. Ale pachnie. Mm.
No właśnie, nie możemy wam pokazać, jak pachnie.
Oh. Super. Czosnek w ogóle jest super. Ja wiem, że później z buzi nieładnie pachnie, ale po to jest pasta do zębów i, i płyny.
No ale wiesz, jak para je ten czosnek, to, to chyba nie ma z tym problemu.
Kto?
Jak para, jak we dwójkę jesz, bo to oboje pachną czosnkiem, to można się całować.
A tak, no. Dokładnie.
Mhm.
I tu jeszcze mamy mleko.
Mleko kokosowe, ale to będzie na koniec dodane.
Ty, jak się doi kokosy? Palmy.
Ty, jeszcze zapomnieliśmy o jednym składniku.
O którym?
Pietruszka zielona. Ale ja mam mrożoną pietruszkę zieloną, bo zapomniałam kupić, ale mrożona jest równie dobrze, dobra.
A, zielona szaroniona.
Tak, i to czyli siedem składników. To już się robi, kurczę, cena.
Siedem składników. Szczęśliwa siódemka.
Patrzcie, ja mam tutaj w tym e, zamrożoną, ale nie wiem, której rubryce, nie wiem, której kieszeni tu jest. No, taką mam tutaj zamrożoną. Bo wiecie, bo tu jest tak, że e, kupuje się pęczek pietruszki, ale tu nie jest tak jak w Polsce taki mały ten pęczek. To są takie wielkie pęki pietruszki, że ja tego nie jestem w stanie zużyć, dlatego muszę to mrozić. I teraz mrożona czy nie, ale trzeba ją pokroić. Można w całości rzucać, ale będzie ładniej wyglądała pokrojona. No, to tyle wystarczy, nie? Jak tam nasza patelnia, zobacz.
Patelnia, super, już ta papryczka, że tak powiem, napęczniała troszeczkę.
Napęcznia papryczka.
No.
No, już super, to teraz można już krewetki dawać.
Czyli napęczniała.
Słuchajcie, kreweteczki są prosto z Tesco.
Krewetki z Hondurasu. Wiecie, jak jest po hondurasku krewetka? Po hiszpańsku, to mówią po hiszpańsku. El krewetka.
Jest krewetka.
Znaczy nie, inaczej się mówi, nie wiem jak się mówi.
Ale na przykład zamiast krewetek, zamiast krewetek, a słyszycie?
A, to jest to trochę zamieszam.
Jak świerszczy. Nie, nie świerszczy.
Świerszczy. Śpiewają krewetki.
E...
<laughs>
<laughs> Słyszysz ten krzyk tych krewetek?
Tak. Tych krewetek.
Nie, bo nam nie puszczą reklam, nam nie puszczą w filmiku. No i popatrzcie, patrzcie, co ja robię z łyżką.
Tak.
Ciach, tadam, tadam.
A, klasyka gatunku.
No i wiecie co?
A wiesz co, Monika, jak będziesz...
Ja tu lubię sobie tak sprzątać od razu, wiecie, po tym.
Każdy lubi. No i teraz mleko.
Nie każdy.
Mleko jest najważniejsze.
Nie, jeszcze nie. Teraz jeszcze dodamy tą pietruszeczkę.
Jeszcze nie. A, pietruszka.
Będzie fajny taki smaczek, wiecie. A wiecie, że jak ja tutaj przybyłam do tego kraju i próbowałam ugotować rosół i poszłam do naszego lokalnego Tesco, no i rzeczywiście chciałam tam marchewkę, kupiłam, jakiś tam seler, wszystkie rzeczy pokupowałam i pietruszka, natkę pietruszki. No i nie spojrzałam, że w ogóle, wiesz, nie, nie pomyślałam, że tutaj coś takiego jak kolendra jest i kupiłam kolendrę zamiast pietruszki. To strasznie podobne jest, bardzo.
<laughs> Ludzie, sypała czy nie? <laughs> Napiszcie w komentarzach. <laughs>
Mm, sypał.
Testujemy.
Te krewetki w ogóle niepotrzebnie dużo dawałam.
Sypała.
Znaczy nie dałam dużo, bo jeszcze złagodzi to mleczko kokosowe, ale krewetki same w sobie są jakieś takie lekko słonawe, nie?
Mm.
Zawsze, tak się wydaje. Przecież wczoraj nie były takie bardzo słonawe. Dobra, otwieramy mleczko kokosowe. Zrobili nam psikusa i nie dali nam w puszce z takim otwieraczem tym automatycznym. <laughs> Trzeba wziąć i otworzyć.
A ja lubię tą biel tego mleczka kokosowego.
A ja lubię smak w ogóle, kokosy są super. <gasps> Wleciało mi to. Chyba nie wleciało.
No i danie praktycznie gotowe, tylko teraz musi się trochę tak wszystkie te składniki, że tak powiem, przeżreć, połączyć ze sobą, żeby smak był dobry. I to się je. Aha, to jeszcze, to jeszcze ósmy składnik dodam, widzicie? Bagietka, najlepiej z bagietką jeść. Można na przykład zagęścić czymś i podać z makaronem. Ale z bagietką, którą się moczy w tym mleczku kokosowym z tymi krewetkami, to jest mm, pierwsza klasa, to jest w ogóle, wiecie, to jest bajka. No i ostatni składnik, jak dodałam mleczko, to ostatnim składnikiem będzie cytrynka, żeby nadać takiego, takiej ostrości. Tu dużo jest hiszpańskich, pomidory są hiszpańskie, cytryny hiszpańskie, wszystko z Hiszpanii.
I ten soczek nalewamy.
No, połowa cytryny wystarczy.
No właśnie, dlatego połowę taniej.
<laughs> No i mieszamy. I tutaj, aha, wcześniej wspomniałam o bagietce, zaraz ją pokroimy. My mamy już taką wczorajszą bagietkę, więc ją pokroimy.
Bagietka niby francuska.
Tak, więc ją pokroimy, ale na przykład taka świeża, jak dzisiaj, jakbyśmy kupili bagietkę, to można sobie tak rwać, maczać i jeść.
Mm. O, no.
Pokroimy, wezmę jakiś ostry nóż.
Jak już zupka nam się kończy. Jak już przejdziemy do takich poważnych tematów, czyli cen, to powiem wam, przed tym całym kryzysem w trakcie pandemii i później, kiedy ten prąd jeszcze był taki w miarę tani, płaciliśmy około sześćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu funtów miesięcznie.
To jest taka już bardziej...
W tej chwili miesięczna opłata za prąd w naszym mieszkaniu w centrum Londynu na cztery osoby to jest wartość gdzieś około dwustu funtów, ale to w dalszym ciągu jest na poziomie jednej dniówki. Odczuwamy tą cenę i staramy się od-, zbijać te ceny energii, no ale w dalszym ciągu stać nas na to i jakieś tam zaległości nie mamy.
Ale najwięcej prądu ciągnęła właśnie ta kuchenka elektryczna. Jest okropnie, bo ona bardzo długo się wycisza, znaczy wycisza, wygasza i nawet jak się używa ją, ona się rozgrzewa do maksymalnie, albo na jaki tam poziom się chce, ale później ściągam patelnię, garczki i one nadal jeszcze są ciepłe i ciepłe i ciepłe i to też podobno ciągnie jeszcze wtedy, nawet jak już są wyłączone te, te e, palniki.
No właśnie, myśmy zrobili... No, oczywiście wy...
To jeszcze to ciągnie, a indukcja jest taka, że ona automatycznie stygnie i szybciej się gotuje i w ogóle jest rewelacja.
No, tak.
Także ja wolę mieć dwie takie płyty koło siebie indukcyjne, Niż, niż to, to piek, piekarnik używamy, nie ma piekarnik, to że <laughs> mało piekę. Piekarnik używamy, no. Nawet dzisiaj chyba użyję, bo dzieciom coś tam muszę jeszcze zrobić, bo dzieci krewetek nie ruszą, także krewetki są dla nas.
No. A w każdym razie oprócz wymiany tych palników i wszystkich patelni i garnków, no to był jednorazowy koszt, ale to się trochę zamortyzuje za jakiś czas. Wymieniliśmy też żarówki i wstawiliśmy takie kontrolery do, do zużycia energii, także jak włączamy światło w pokoju i nie chcemy, żeby było za jasno, to po prostu przyciemniamy je. No, staramy się oszczędzać. Nie po to, żeby nam nie starczało, ale po to, żeby nam starczało na więcej, żebyśmy mogli sobie popodróżować, żebyśmy mogli robić filmy z podróży, a nie tylko z kuchni. <laughs> Także.
Ale w kuchni jest fajnie. Mamy taką poręczną kuchnię w kształcie podkowy, że wszędzie wszystko jest pod ręką, no chyba że są światła poukładane, więc ciężko do szafki się dostać.
No. Poręczne to synonim e, e, malutka, tak? I bez okna, ślepa kuchnia.
No ślepa jest bez okna, ale jest podręczna, że wszystko jest pod ręką, nie?
No.
Tutaj się odwracam i cię ma.
Tak. I podnożna.
Nie, nieźle, ale wiecie, zaletą takich filmików w kuchni jest to, że musi być posprzątane, <laughs> jest czysto.
W każdym razie, w każdym razie za chwilę, jak zupka się ugotuje, opowiemy wam, jak smakowała.
Dla was specjalnie posprzątane.
A teraz przypominamy, jeżeli ktoś jeszcze nie zasubskrybował, jest dobry moment, subskrybujcie. Dzięki temu będziecie mieli przypomnienia o tym, że są nowe filmy na naszym kanale. No i oprócz tego będziecie mieli tą subskrypcję za darmo więcej. Zostawiajcie też lajki, piszcie komentarze, jakie inne staropolskie dania chcielibyście wiedzieć. W planach mamy jeszcze staropolskie angielskie śniadanie, ale to za kilka dni. Ja zresztą, o jak tutaj pewnie...
Tylko nie chciejcie, nie chciejcie bigosów, proszę.
Nie, nie, staropolskie dania, nie polskie, <laughs> także w każdym razie Londyn właśnie z tego słynie, że mamy tutaj tysiąc kuchni świata, a dwieście narodów mieszka w Londynie i każdy z tych narodów ma przynajmniej jedną swoją knajpę.
No. A obiecuję wam, że wam zrobię na wizji tajską zupę. Jest rewelacyjna i bardzo dobrze mi wychodzi.
Mm. Staropolska tajska.
Tak, i jeszcze zrobię wam w przyszłości musakę, ale wegetariańską z mięsem kurą. No, tak, to, jest nie, to nie jest mięso, to jest... Co to jest? Grzyb. <laughs> Grzyb wyglądający, grzyb wyglądający jak mięso mielone, ale, ale lepsze jest, lepsza ta musaka jest właśnie z tym czymś niż z prawdziwym mięsem mielonym.
Grzyb, tak, robaki. <laughs> Z robaków.
Mi bardziej smakuje. To, także to są dwa dania, które wam obiecuję.
Dobra.
Dwa kolejne staropolskie dania.
Dobra. To na razie dajcie się zupie dogotować i za chwilę opowiemy wam, jak smakowała. No i już jesteśmy przy zupce.
No, próbujecie z nami? Patrzcie, teraz to się bierze, co jest najlepsze. To jest to.
Mm.
Bim, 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 bim.
Bardzo dobra. Popatrzcie.
Mm. Mm.
Bagietkę ubrudziłam.
Lekko pikantna,
No kwaśna.
ale delikatna, słodka i kwaśna, tak, i ostra. No po prostu parcelizać. To do zobaczenia w kolejnym programie.